Dzień dobry, nazywam się Natasza Dajewska, jestem położną środowiskowo-rodzinną. Chciałam przedstawić Państwu moje pacjentki. Sarę, która jest w trzydziestym drugim tygodniu ciąży, oraz Anię, która jest miesiąc po porodzie. Obie mają do mnie kilka pytań. Saro, co Cię niepokoiło w ciąży? Może nadal czujesz jakiś niepokój, chciałabyś się czegoś dowiedzieć?
Mhm. W ostatnim czasie y, coraz częściej swędzi mnie brzuszek, piersi i plecy, skóra. Mam ochotę po prostu wydrapać sobie dziurki. <laughs> Y, czym to jest spowodowane? Czy to jest normalne?
Tak, w ciąży swędzenie skóry to naturalne uczucie, które towarzyszy kobiecie. Jest może nieco uciążliwe, ale chodzi o to, że skóra rozciąga się. Naturalne zjawisko pociąga za sobą takie właśnie objawy. Można je złagodzić, stosując różne balsamy, kremy, masełka. To rzeczywiście łagodzi te objawy i daje poczucie komfortu. Jedynym niepokojącym objawem związanym ze swędzeniem skóry jest swędzenie dłoni, przedramion i stóp, zwłaszcza w nocy. Jest to objaw choroby o nazwie cholestaza. Polega na tym, że wątroba pod wpływem hormonów ciążowych nie radzi sobie ze swoją pracą. Wówczas trzeba zgłosić się do lekarza, który na podstawie badań dokona diagnozy. Jeśli diagnoza wypadnie pozytywnie, wówczas lekarz przepisze odpowiednie leki, które będą bezpieczne dla dziecka.
To dobrze, bo mi się wydawało, że swędzenie skóry oznacza tworzenie się rozstępów. Y, Czy w takim razie od, od czego są rozstępy i jak im przeciwdziałać?
Rozstępy to problem wielu kobiet w ciąży. Ma na nie wpływ genetyka, czyli to, jak nasza skóra jest stworzona, ale także dieta, ruch i kosmetyki, które możemy w ciąży stosować. Dieta przyszłej mamy nie musi znacząco jakoś różnić się od diety każdej kobiety, ale musimy zwracać uwagę na naszą masę. Najlepiej nauczyć się obliczać wskaźnik B M I i starać się go trzymać, ale w ciąży on ewoluuje.
Należy ograniczyć spożywanie tłuszczu i węglowodanów, ale kontrolować, czy odpowiednią ich ilość przyjmujemy. Można także stosować wiele kosmetyków. Mamy ogromny wybór. Ważne, by skład tych kosmetyków był jak najbardziej naturalny i przeznaczony dla kobiet w ciąży. Najlepiej, żeby te składniki miały udowodnione działanie. Ważny jest również sposób aplikacji kosmetyku. Super byłoby, gdyby przyszła mama, wcierając kosmetyk, wyobrażała sobie, że masuje swoje dziecko. Będzie to z korzyścią dla jej skóry, dla maluszka, który e, czuje się dotykany, ale także e, dla mamy, która w tym czasie się relaksuje bardzo głęboko. Miejscami, które najbardziej są narażone na powstawanie rozstępów, to są te wszystkie miejsca na ciele, w których skóra się rozciąga. E, no więc, a więc na przykład brzuch, piersi, pośladki, biodra, uda, a nawet ramiona. Rozstępy nie tylko dotyczą kobiet w ciąży. Dotyczą także dzieci, które intensywnie wzrastają w okresie dojrzewania. Dotyczą sportowców, dotyczą osób, które gwałtownie przybierają na wadze i chudną spektakularnie. Dotyczą także osób, które mają zaburzenia hormonalne. Jedynym w zasadzie sposobem walki z rozstępami jest zapobieganie im. Ciąża to akurat taki czas, kiedy możemy się tych rozstępów spodziewać. Dlatego warto już od początku ciąży używać odpowiednich kosmetyków, żeby nawilżyć skórę, natłuścić ją, na tym samym zwiększyć prawdopodobieństwo, że się nie pojawią. Same kosmetyki mogą tylko spłycić, rozjaśnić rozstępy, sprawić, że staną się mniej widoczne, ale nie usuną ich trwale. Jeśli natomiast rozstępy się pojawią, trudno oczekiwać, że znikną. Wtedy stosujemy preparaty do walki z bliznami.
Wiem, że są preparaty i kremy na rozstępy. W jaki sposób je aplikować? Wmasowywać, wklepywać? Czy to dziecku nie zaszkodzi? Jak, jak Pani uważa?
Sposób aplikacji kosmetyku jest niezmiernie ważny. Któż z nas nie lubi masażu? E, masaż ma działanie odprężające, terapeutyczne. Prawdopodobnie e, tak samo działa na dziecko. Chwila aplikacji kosmetyku może być e, formą relaksu dla mamy i dla dziecka.
Należy kosmetyk rozgrzać w dłoni, a potem kolistymi ruchami wcierać w skórę, w te miejsca narażone na powstawanie rozstępów. Bardzo fajnie by było, gdyby przyszły tatuś włączył się w to masowanie. To są intymne chwile już trojga członków rodziny. Tatuś może wykorzystać ten moment na poznanie swojego nienarodzonego dziecka. Może do niego mówić. Dziecko poznaje jego głos, poznaje dotyk innej ręki niż mama. Tata czuje się związany z dzieckiem, a poza tym ma poczucie, że przeżywa tę ciążę, że robi coś w tej ciąży, na korzyść mamy oczywiście, ale wzmacnia to więzi zarówno mamy ze swoim mężem, partnerem, ale także rodziców z dzieckiem.
Wspomniała Pani coś o odżywianiu. Jak powinna odżywiać się ciężarna kobieta? Czy można jeść słodycze do woli? Czy są jakieś ograniczenia?
Wspomniałam o tym, że dieta przyszłej mamy nie musi znacząco różnić się od diety kobiety nieciężarnej, o ile wcześniej ta kobieta stosowała zasady racjonalnego odżywiania. A to oznacza, że jadała regularnie, urozmaicone posiłki o doskonałym składzie, ze znanych y, komponentów pochodzących ze znajome, znajomego źródła. Ciąża to doskonały czas, żeby wprowadzić pewne zmiany, o ile wcześniej ich nie stosowaliśmy. Y, to będzie z korzyścią dla całej rodziny, dla ojca dziecka, a później dla rosnącego malucha. Nie trzeba rezygnować w ciąży ze słodyczy, o ile oczywiście stan zdrowia na to pozwala. Najlepiej jednak, żeby je ograniczyć, żeby to były słodycze przygotowane w domu. Ciasta, galaretki z wyciśniętych soków.
Planuję karmić moje dziecko piersią. Wiem już, jak się odżywiać. Czy teraz, ograniczając niektóre produkty, ja sprawię, że mleko będzie mniej treściwe?
Absolutnie takie obawy nie mają żadnego sensu. Mleko matki jest najlepszym sposobem karmienia dziecka. To jedyny naturalny sposób. Mleko matki jest najlepsze, lekkostrawne, dopasowane do jego potrzeb i tempa wzrostu.
Ja jestem mamą miesięcznej Mai i karmię piersią.
Znam ją.
<laughs> Czy powinnam jakoś dodatkowo wzbogacić swoją dietę, żeby ten pokarm był jak najlepszy dla niej i, i żeby się najadała?
Jeżeli stosujesz wszystko, o czym mówiłyśmy poprzednio, czyli umiesz komponować posiłki, nie odmawiasz sobie warzyw, owoców, tego, czego potrzebujesz, to absolutnie nie ma takiej potrzeby. Ważne, żeby podczas karmienia piersią, o ile nie ma żadnych zewnętrznych czynników, czyli na przykład mama nie jest na coś chora, na coś uczulona, co wymaga stosowania diety, to bardzo istotne jest, żeby jadła wszystko. A więc to, co jest potrzebne, to, co jest smaczne, to, co jest zdrowe i nie ma potrzeby ograniczania tej diety. To, co mama je, nie wpada jej do piersi. Mama to trawi. Z tego, co mama strawi, powstaje energia i z tej energii powstaje pokarm matki, który z kolei dziecko również trawi. A więc dostaje najlepiej przygotowane składniki, które absolutnie doskonale się wchłaniają.
To, czego potrzebuje.
Ja jestem bardzo zadowolona ze swojego lekarza i chciałabym, żeby był przy porodzie. Jakie jest prawdopodobieństwo, że tam będzie? Czy zawsze jest lekarz, czy tylko położna?
Jeśli poród przebiega prawidłowo, fizjologicznie, to nie ma takiej potrzeby, żeby lekarz był obecny. Położna jest specjalistką od fizjologicznego przebiegu porodu. Lekarz będzie na pewno, jeśli poród e, przyjmie przebieg patologiczny. Wówczas pieczę nad całym porodem przejmuje lekarz, a położna mu towarzyszy. E, mówimy wtedy o e, porodzie zabiegowym, na przykład kleszcze albo wakuum.
Kogo mogę zaprosić ze sobą jako osobę towarzyszącą przy porodzie?
Najlepiej męża. Mój dał się namówić i nie żałuje.
Jeśli myślimy o osobie towarzyszącej przy porodzie, to musi to być osoba, przy której doskonale się czujemy. Więc ktoś, kto nas zna, kto y, nam pomaga.
Której ufamy.
Y, to musi być osoba, która w sposób nienachalny będzie obecna, będzie y, nam pomagała, będzie nas wspierała, ale na pewno nie obciąży nas swoimi lękami.
Zwyczajnie poda rękę.
Dokładnie. Y, nie możemy też mieć pretensji, jeśli nasz partner odmówi. Może uznać, że będzie to dla niego zbyt silne przeżycie emocjonalne i ma do tego prawo. Wówczas można się zastanowić nad kimś z rodziny, siostrą albo przyjaciółką. To musi być osoba, której jesteśmy pewne.
Ja bardzo boję się porodu naturalnego i zastanawiam się, czy mam wybór, cesarskie cięcie, czy poród naturalny. Co jest lepsze i czy można sobie po prostu zdecydować, że ja się boję, więc idę na cesarkę.
Poród naturalny już w nazwie brzmi bardzo dobrze. Naturalnie. Jest to e, najlepszy dla kobiety e, sposób porodu, o ile wszystko przebiega prawidłowo. E, cięcie cesarskie jest operacją, jest sposobem ukończenia ciąży, jeśli przebieg porodu jest nieprawidłowy, jest patologiczny. E, kiedy cięcie cesarskie jest operacją ratującą życie dziecka albo też matki, to się nie zastanawiamy nad tym, nie mamy wyboru, ratujemy życie. Natomiast y, jeśli y, w grę wchodzi wybór pomiędzy porodem naturalnym a cięciem cesarskim, to muszę powiedzieć, y, że cięcie cesarskie jest złym pomysłem. Dlatego, że podczas porodu naturalnego do mózgu dziecka docierają impulsy, które mówią mu: rodzisz się. Pewne mechanizmy muszą zacząć się dziać. Na świat za pomocą cięcia cesarskiego dotarcie tych impulsów do mózgu może być zaburzone. Dlatego nie jest to obojętne dla dziecka. Dla mamy zresztą też nie, bo jak po każdej operacji brzusznej po prostu będzie się czuła źle.
Kiedy już mam taką ranę po cięciu cesarskim, jak dbać o to, czy pielęgnować w jakiś sposób, czy myć czymś szczególnym, smarować? Jak, jak się dba o taką bliznę?
Blizna po cięciu cesarskim jest malutka, osiem do dziesięciu centymetrów i przebiega w takiej naturalnej fałdce naszego ciała. I jeśli się dobrze goi, naprawdę po jakimś czasie jest zupełnie niewidoczna. Mogą też złagodzić jej wygląd różne oleje, balsamy, serum. Ważne, żeby one zawierały w swoim składzie witaminę E, silikony, elastynę. One wszystkie wygładzą nam tą bliznę i będziemy się komfortowo czuły. Gdyby przebieg gojenia nie był prawidłowy, to należy zwrócić się do swojej położnej albo pielęgniarki rodzinnej, która zadba o to, żeby ta rana goiła się prawidłowo. Mamy teraz bardzo duże możliwości leczenia takich ran, nawet bez użycia antybiotyków.
Gdy byłam w ciąży, zastanawiałam się, czy opieka położnej po porodzie będzie mi rzeczywiście potrzebna. Podejrzewam, że wiele kobiet ma taki dylemat.
To prawda, położna wszystkim kojarzy się wyłącznie z porodem. Natomiast opieka położnej środowiskowo-rodzinnej, czyli takiej położnej, jaką ja jestem, to nie kontrola.
Tak, taka położna służy nam radą, pomocą i właściwie sprawuje opiekę nad całą tworzącą się rodziną.
Dotrzymuje nam towarzystwa.
Tak, pomaga właśnie rozwiązać niektóre dylematy, rozwiać wątpliwości. Opiekuje się zarówno noworodkiem, jak i matką, a nierzadko też odpowiada na pytania ojców. Tak więc myślę, że ta opieka jest konieczna, po prostu konieczna. Ja oglądam dziecko wizualnie, badam, czy nie ma żółtaczki, czy ta żółtaczka nie jest silniejsza od ostatniego spotkania. Ważę dziecko, oglądam jego skórę, bo skóra u noworodka jest bardzo sucha. Nierzadko muszę też rodziców uspokoić, że nie jest to żaden patologiczny objaw, tylko naturalny proces, który, który po prostu musi potrwać.
Czy trzeba ją jakoś szczególnie pielęgnować?
Powiem tak, dziecko przebywa w ciąży, na przykład u Sary, przebywa w wodach płodowych, tak? Jest w środowisku mokrym. Kiedy się urodzi, musi zwyczajnie, zwyczajnie wyschnąć. Naskórek, który wysycha, po prostu się łuszczy. U jednych dzieci trwa to kilka dni, u innych kilka tygodni.
Mhm. Musi to po prostu samoistnie się zakończyć, tak?
Musi. Natomiast mamy lepiej się czują, jeśli ten naskórek troszeczkę zaopiekują.
Jak nasmarują.
I rzeczywiście nie ma w tym nic złego, o ile preparaty są przeznaczone dla takich maluszków. I na to należy zwrócić uwagę. Jeśli rzeczywiście one są bezpieczne, to nie ma obaw, możecie je Panie stosować.
Lepsze oliwki czy jakieś kremy?
Ja lubię oleje naturalne, czyli na przykład olej migdałowy, e, jakieś masło e, dla dzieci przeznaczone. E, to są preparaty naturalne. Na to zwróćcie uwagę, żeby one były naturalne. Okolicą, która wymaga naszej szczególnej e, pielęgnacji, jest okolica pieluszkowa. E, przy każdej zmianie pieluszki należy ją dokładnie umyć. Możemy oczywiście zastosować chusteczki nawilżane, ale możemy też domowym sposobem użyć wody z odrobiną emolientu przy każdej zmianie pieluszki. Dokładnie myjemy wszystkie resztki, sprawdzamy w każdej fałdce, pod każdą częścią. Usuwamy te resztki, po czym osuszamy skórę. Kiedy skóra jest już dokładnie umyta i sucha, stosujemy krem ochronny, który oddzieli nam skórę od zawartości pieluszki.
A co z pielęgnacją kikuta? Z własnego doświadczenia wiem, że e, ja, jak i tatuś strasznie się tego baliśmy.
To prawda.
Pewnie też wszyscy tak mają.
Ja się boję, że będzie krwawić na przykład.
Mhm. Większość rodziców myśli, że kikut boli. Natomiast jest to martwa część pępowiny. Coś tak jakby strupek na powierzchni skóry. Przecież strupek nas nie boli, prawda? I naturalną e, reakcją skóry jest odrzucenie tego strupka. To samo z kikutem. Dla rodziców najważniejsze, żeby on był suchy. Można od czasu do czasu powąchać. Jeśli nie ma brzydkiego zapachu i jest suchy, to tak naprawdę nie trzeba go w żaden szczególny sposób pielęgnować. Krwawienie kikuta jest całkowicie naturalne. Rodziców zawsze to stresuje, ale wystarczy popryskać na przykład jakimś preparatem e, antybakteryjnym typu Octenisept i zadbać, żeby tam było sucho. I to wszystko, co należy e, zrobić. Kikut zazwyczaj odpada w drugim, trzecim tygodniu życia dziecka.
Musi on jakoś specjalnie oddychać, czy możemy go normalnie przykrywać pieluszką?
Fajnie jest, jeśli ta pieluszka będzie wywinięta albo na przykład ze specjalnym wycięciem. Jeśli mamy takie pieluszki, to rzeczywiście dopływ powietrza jest nieograniczony. Fajnie jest też, jeśli dziecko może pofikać trochę bez pieluszki, prawda?
To jest niebezpieczne.
Może powietrzyć się. <laughs> Oczywiście musimy się ubezpieczyć. Natomiast jest to bardzo zdrowe dla skóry dziecka, no i dla tego kikuta też, prawda? Im bardziej wyschnie, tym szybciej odpadnie.
A ty, Ania, kiedy kupiłaś łóżeczko? Ja się zastanawiam, czy już teraz się decydować, czy jeszcze nie?
Czy jeszcze poczekać? Powiem Ci, że ja dosyć szybko urządziłam y, pokoik dla Mai, ale teraz z własnego doświadczenia wiem y, i pewnie przy drugim dziecku y, nie będę się z tym tak śpieszyć, gdyż teraz nie jest mi ono aż tak potrzebne, bo śpimy z malutką mhm. i uważam, że to jest chyba najlepsze, co może być dla dziecka.
Rzeczywiście łóżeczko jest troszeczkę niepotrzebnym meblem na początku, po porodzie. Wasze łóżko to takie gniazdo. Spanie razem po porodzie jest naturalne. Dziecko nie widzi potrzeby, żeby się rozstawać z mamą. I ja bardzo przepraszam wszystkich tatusiów, ale dziecku naprawdę w pierwszych dniach, tygodniach chodzi o bliskość mamy. Tak naprawdę dziecko po porodzie potrzebuje czuć zapach mamy, czuć zapach mleka, słuchać bicia serca, czuć dotyk mamy rąk na skórze, który dokładnie zna z czasów masowania brzuszka. Tak więc dziecko potrzebuje tej bliskości.